Jak mieć w życiu zawsze to, co się chce, w punkt, uwaga, bez manipulacji, czy też emocjonalnego szantażu bądź innych ciemnych socjotechnik, będąc jedynie prostolinijnym oraz uczciwym, jak i pełnym ufności człowiekiem, brzmi jak marzenie, no to słuchajcie Państwo dalej. Jedynie szczęśliwy człowiek może wykreować spełnione życie po kokardkę i jeżeli nauczycie się, jak zaspokajać w sposób adaptacyjny wszystkie swoje potrzeby i podnosić tym samym poziom siły życiowej bez szarpania się o zasoby, będziecie mieć dobre życie i relacje, które będą źródłem waszego spełnienia. Więc jak zrewidować swój poziom odpowiedzialności, aby wzię- wziąć ster w swoje własne ręce, a nie czekać na cud, na pomoc, na zbawcę i wyzbyć się nierealistycznych oczekiwań, jak i brania na swoje barki cudzej odpowiedzialności. Jeżeli <clears throat> towarzyszą Wam takie uczucia jak niepokój, niepewność, brak uważności, czyli rozkojarzenie, brak wiary w siebie, w swoje możliwości, frustracja, smutek, niespełnienie, rozgoryczenie i żal, tak? I takie również poczucie straty, że się marnuje życie w marnej obsadzie i takie czekanie na nie wiadomo co i yy, w takiej sytuacji zwykle nie wie się, czego się chce. I to jest tutaj propozycja dla tych świadomych, wartościowych, mądrych, głęboko kochających kobiet, jak i mężczyzn, którzy chcą się rozwijać, tak? Porządnie rozwijać, nie poprzez przewijanie, oraz chcących stworzyć fantastyczne relacje oparte na zaufaniu oraz miłości, jak również całkowitej dobrowolności. Czy to wy, którzy będą chcieli budować swój fundament oraz poczucie własnej wartości, wiedząc, że zasługują na wszystko, co najlepsze, wnosząc swoją obecnością wartość, zasoby, pełnię, nie musząc jednocześnie rezygnować z siebie oraz ze swoich pragnień. Chcą zrozumieć, jaki skutek w dorosłym życiu miał styl wychowawczy oraz potencjalne zaniedbania oraz uczynić swoje nieświadome schematy, jak i tryby świadomym. I będę na warsztacie mówić, co jest lepsze, szczęście czy też marazm i apatia. Jaka jest droga do pełnej klarowności, czego się chce, dlaczego jest jej brak. Dlaczego szczęście to jest zaspokajanie w sposób adaptacyjny wszystkich swoich potrzeb. Uwaga, solo. Ile potrzeb możecie Państwo wymienić z mankietu? O ilu? Nie wiadomo, bo nikt tego nie uczy, a ja próbuję.
I uczą nas, że trzeba żyć i tkwić w ascezie i się wyrzekać, tolerować nieadaptacyjne zachowania. Ja mówię nie. Więc do czego prowadzi taka asceza i zatracanie się? Jesteście właśnie Państwo częścią uciekania od tej ascezy, będąc tutaj, bo jak brzmi prawo przyciągania bez znaczenia czego w praktyce? Mądrość, tak? Nie ma nic wspólnego z wiedzą. Znajomość swojego potencjału oraz potrzeb, wysiłek, praca, sumienność, wytrwałość, dojrzałość, odpowiedzialność i podnoszenie cały czas swoich praktycznych kompetencji, nie tylko ludzkich, wykraczających dalece poza strefę waszego obecnego komfortu. I sama ciekawość, a fajnie pani mówi, tego nie załatwi, poza chwilowym wrażeniem, że jestem oświecony, tak? I tak zwanego momentu aha, bo jeżeli ja słucham, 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 nic z tym nie robię, to oznacza co? Tak? Że nie wdrażam. I brak zrozumienia istoty zagadnienia realizacji potrzeb zabija poczucie własnej wartości, rujnuje na każdym możliwym poziomie i przywiąże do upiornej historii, która odbiera godność i człowieczeństwo. Człowiek oblewa egzamin z bycia człowiekiem, bo nie adaptuje się do zmiennych warunków. Do tego potrzeba, proszę Państwa, odwagi i gotowości, aby zbudować jakość poza własne konieczność własnego pępka, czyli własne dobro osobiste. Więc z czego Państwo czerpią poczucie swojej własnej wartości? Dacie mi znać w komentarzu, więc skąd bierze się taka identyfikacja? Gdyby to, co Wam dzisiaj daje poczucie własnej wartości, to skąd byście brali? Bo człowiek, który nie wie, czego chce, ani nie wie, kim jest, tak? Identyfikacja, nie może być zadowolony z tego, ma, z tego, co ma bądź nie ma. I jak można mieć coś, o istnieniu czego nie ma się pojęcia? Więc jest, proszę Państwa, wybór, o ile jest wolna wola i chęć konfrontacji z iluzją. I tutaj nie ma żadnej magicznej pigułki, czy też drogi na skróty poza dedykacją przy pracy nad sobą oraz wytrwałością, bo czy Pani coś gwarantuje? Nie, proszę Państwa, państ-, ja gwarantuję wiosła i kajak, ale to wy będziecie wiosłować, okej? To jest Wasza odpowiedzialność, żeby nauczyć się szukać gwarancji w innych ludziach. Państwo jesteście gwarantem własnego sukcesu i to jest proces, który zajmuje czas, a czas i tak i płynąc i z założenia każdy z nas jest inny i co innego dla niego zadziała. I żaden warsztat, żadna, żaden podcast nie zadziała, jeżeli Państwo nie będziecie chcieli zakasać rękawów do wdrożeń. I ja zapraszam Was dzisiaj po klucze do swojego szczęścia i spełnienia. I nie potrzeba obawiać się stracenia niczego dla wszystkiego i odwrotnie. I każdy ma w życiu to, na co się odważy. Więc zobaczcie, jak wygląda wasza odwaga. Więc jeżeli brakuje odwagi do wdrożeń i do eksperymentów, tak, inne kompetencje są bez znaczenia. Jeżeli się nie ryzykuje, tak, takich małych dziecięcych kroków, ryzykuje się wszystkim. Wszystkim, tak, swoją, swoim utknięciem i pogłębianiem tego stanu. To oznacza jedno, jeżeli się nie ryzykuje, że wasze potrzeby są niezaspokojone, bo żyjecie w lęku, tak? A waszym kosztem zaspokajane są cudze potrzeby, że my chcemy tutaj mieć na uwadze, że zdrowe relacje są zbudowane na zaufaniu i jedynie osobistej odpowiedzialności, a nie na strachu czy też manipulacji. I można nabrać jasności oraz zmienić to zaraz. I od Państwa zależy, kogo zapraszacie do swojego życia i na jakich zasadach. Ja Wam zajmę dwie godziny dwadzieścia dwie minuty z materiałami wideo oraz P D F-u i ten warsztat jest online. To są solidne narzędzia do zmiany swojej perspektywy oraz do wdrożeń. Będę powtarzała jak starta płyta, że zdrowe relacje funkcjonujące, piękne, e, funkcjonalne są dla chętnych wykonać taki rodzaj pracy. Albo przewijacie Państwo dalej. Link do tego warsztatu jest w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie adaptacyjnego zaspokajania swoich potrzeb.